Cześć siemanko, dzisiaj pokażę wam, jak zrobić taki wypukły napis, efekt wypukłego napisu na jakiś tam tle, na jakiejś teksturze, to już wszystko zależy od was. Dobra, więc stworzymy sobie tekst na jakimś tle, na jakim chcemy. Ja tutaj sobie wpiszę czarny jak zawsze. Dobra, tutaj zmienię sobie jeszcze czcionkę. Powiększymy. Dobra, jest wyśrodkowane, jeszcze sobie tylko enterem zjedziemy trochę w dół, żeby było tak mniej więcej równo. Wchodzimy klikamy prawym przyciskiem myszy na warstwę z tekstem, kanał alfa na zaznaczenie. Wyłączamy widoczność tej warstwy z tekstem, przechodzimy na warstwę z tłem, z teksturą, cokolwiek. W sumie ciekaw jestem, jak te efekty by wyglądały na jakiejś, na przykład na teksturze chmur albo na teksturze, nie wiem, jakiegoś zdjęcia. Też w sumie mogłoby być ciekawe. Ale dobra, na razie robimy na jednolitym tle. Teraz wchodzimy w zaznaczenie odwróć, filtry światło i cień, rzucanie cienia. Tu dajemy 4, 4, 14, kolor czarny, krycie 100%, dopuszczalne powiększenie odznaczamy, dajemy OK. I stworzył nam się taki cień wewnątrz. I teraz też stworzymy, tylko że taki biały połysk wewnątrz, czyli filtry, wyświetl ponownie rzucanie cienia, zmieniamy kolor na biały. I tutaj przed tymi czwórkami dajemy minusy, czyli minus 4 i dajemy OK. Dobra, teraz rzucił nam się taki połysk w środku. Zaznaczenie brak. Krycie w sumie tego cienia można trochę zmniejszyć. Wydaje mi się, że tego czarnego, że dało się za duże, czyli na tej warstwie z czarnym cieniem troszkę krycie o na jakieś 70. Klikamy prawym przyciskiem myszy na warstwę z tekstem, kanał alfa na zaznaczenie. Wybieramy narzędzie wypalania, rozjaśniania, wybieramy rozjaśnianie i na warstwie z naszą teksturą, jakimś tam tłem rozjaśniamy jeszcze tekst. Raz, dwa. Wydaje mi się, że raz było dobrze, czyli sobie cofnę i zaznaczenie brak. No i okej, myślę, że filmik się Wam spodobał. No i ode mnie to wszystko, trzymajcie się, siemano!
Take me home tonight. I just wanna show you what you like. Light me up and make me feel alright. 'Cause baby, we are only shining.